Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj coś, co lubicie na moim kanale, czyli dzień z jedzenia, dzień na redukcji. Zaczynam teraz redukcję 3500 kalorii, tyle myślę, że będzie spoko na początek. Co do jedzenia, to więcej zobaczycie na moim Instagramie, a dzisiaj pokażę Wam kulinarne inspiracje, które myślę, że każdy z Was będzie mógł sobie wykorzystać do swojej diety. No i co? Robimy wszyscy razem formę na lato. Mam nadzieję, że się odbędzie. Ja jestem przekonany, że wszyscy będziemy mogli się pokazać, jeśli wypracujemy tą sylwetkę oczywiście, na plażach, na basenach, gdziekolwiek będziecie mogli chodzić bez koszulki. Także bierzemy się do roboty. Dzisiaj myślę, że wpadną 4 albo 3 posiłki. To zawsze u mnie jest takie ruchome, raz robię tak, raz robię tak, zależy na co mam ochotę, tak dieta praktycznie codziennie inaczej wygląda. Także jeszcze raz Was zapraszam na Instagrama, bo tam pokazuję codziennie, jak to wygląda. Także zabieramy się do roboty, czas na śniadanie. Dzisiaj na śniadanko wpadną kakaowe racuchy, dlatego że dużo pytań dostałem, jak je zrobić. Ten przepis znajduje się u nas w jadłospisach, wrzucę Wam link tam w tym takim, co się otwiera niżej. W każdym razie tutaj mamy już go otworzonego i pokażę Wam dzisiaj na filmie, jak zrobić te pyszne kakaowe racuchy z jabłuszkami. Dobrze, kochani, pierwszym krokiem jest ubicie jajek. A że jestem takim dobrym facetem, to zrobię też śniadanie dla kamerzystki, czyli Klaudii Łakomej, która jest po drugiej stronie, znana też jako moja dziewczyna. Ile w przepisie jest? Dobra, w przepisie mamy 2 jajka, czyli zrobię z 5, bo te przepisy są na niższą kaloryczność, a ja jestem dużym chłopem, więc muszę jeść więcej. <laughs> Tego nie dałem.
No jak sobie poradzisz z tym?
Ubij białko. Nie, białko ubij, dodaj żółtko, zamieszaj delikatnie z mąką, kakao, cynamonem i sodą. Dobra. Czy to się nadaje, czy to?
Nie, nie, nie.
Dobra, dodajemy żółtka. Dobra, dla Klaudii 50 gram mąki, a dla mnie będzie 100, czyli razem 150. Pewnie zastanawiacie się, jak to podzielimy. Tym zajmie się już Klaudia, bo ona ma w tym doświadczenie. Dobra. Kakao. W jadłospisie jest 5, więc daję 10.
15 dajesz.
No dobra, to dam 15. To będzie dużo tej kakao.
Już jest okej.
Dobra, dałem 20. Ta proszku do pieczenia. No i żeby racuchy były pełnoprawnymi racuchami, no to trzeba dodać do tego jabłko. Już wcześniej sobie pokroiłem. I teraz to wszystko trzeba wymieszać. Racuchy są już na patelni, także do każdego jeszcze dorzucamy po orzechu włoskim. Wszystko przykrywamy i smażymy na wolnym ogniu. Racuszki gotowe, tutaj porcja dla Klaudii, tutaj porcja dla mnie, także zabieram się za jedzenie, a my widzimy się przy następnym posiłku. Teraz będę robił moje takie danie, jedno z ulubionych, a będą to ziemniaczki w mundurku. Do tego mam tutaj rybkę, będzie to generalnie posiłek, który podzielę na dwa. Tu mamy dorsza i pierś z kurczaka z dodatkiem oliwy i z przyprawą. Do tego wpadną jeszcze warzywa na patelnię. A tutaj mamy ziemniaczki, młode ziemniaki, które zaraz będę mył. Potem wkładamy je tutaj do garnka z wodą, gotujemy jakieś 15 minut.
Ziemniaki się już ugotowały. Pamiętajcie o tym, żeby gotować je około 15 minut. Jak będziecie gotować za krótko, to będą za twarde, a jak za długo, to zrobi się nam pióre, a my tego nie chcemy, bo będziemy je piec. Także kroimy sobie każdy ziemniak na około 4 części. No i wrzucamy tutaj. Do pokrojonych ziemniaków dodajemy 15 ml oliwy. Ok. No i do tego swoje ulubione przyprawy. Ja dodaję taką przyprawę do frytek. Do tego jeszcze paprykę ostrą. Gdzież ona jest? Tutaj. Nie, to jest słodka. Tu jest ostra. I trochę soli. Tutaj mamy przyprawioną rybę. Tutaj dodałem po prostu zwykłej przyprawy do ryb. Piekarnik jest rozgrzany na 200 stopni, także zaraz to wszystko wrzucę. A kurczaka sobie usmażę tutaj z przyprawami. Dzisiaj z mieszanką chińską, bo tylko takie mi zostały w zamrażarce. Kupione warzywa, ale już niestety takie zostały ostatnie w zamrażarce, a nie chce mi się lecieć do sklepu. Tutaj mam posiłek numer 2. Posiłek numer 3 wygląda identycznie, po prostu sobie go podzieliłem na dwie części. Także widzimy się już przy czwartym posiłku wieczorem. Dobra, teraz czas na ostatni posiłek, czyli płatki ryżowe. Jest to mój posiłek potreningowy. Tutaj sobie zrobię na mleku 0,5%. Tutaj dolewam sobie 300 ml mleka, 350 ml, przepraszam. Do tego wleci 100 gramów płatków ryżowych. Teraz sobie to gotujemy. Płatki ryżowe mają tą zaletę, że robią się szybko, więc idealnie się to nadaje na taki posiłek potreningowy. Tutaj jeszcze na drugim palniku do tego dorzucam sobie maliny mrożone, dokładnie 100 gramów. Także taki słodki posiłek i dorzucimy do tego jeszcze odżywkę białkową. Jak widzieliście, przełożyłem sobie do takiej dużej miski. Niestety nie mam nic takiego pośredniego, bo te talerze są zbyt płytkie. Mieliśmy kiedyś taki jeden, ale go niechcąco kiedyś rozbiłem. W każdym razie czekam, aż to ostygnie. Dorzucam do tego miareczkę odżywki, maliny i do tego wpadną jeszcze orzechy włoskie, także zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało gotowe.
No i tak wygląda gotowe danie, także zaraz zabieram się za jedzenie, a Was zachęcam do zostawienia subskrypcji, danie lajka, no i oczywiście skomentowania. Mam nadzieję, że materiał Wam się podoba, a Wy będziecie mogli sobie coś sami upichcić z tego, co ja Wam tutaj dzisiaj pokazałem. Jeśli tak, to dajcie znać, czy Wam smakowało. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.